Legia przegrała, ale świętuje. Remis nie dał awansu Jagiellonii. Legia Warszawa przegrała z Djurgårdens IF 1-3, a Jagiellonia Białystok bezbramkowo zremisowała z Olimpiją Lublana w meczach ostatniej kolejki fazy ligowej Ligi Konferencji. Mimo porażki wojskowi awansowali do 1/8 finału rozgrywek, a mistrzowie Polski będą musieli zagrać w 1/16 finału. Faza ligowa Ligi Konferencji, na którą składało się 6 kolejek, jest już za nami. Wiemy już, kto zagra na wiosnę w tych rozgrywkach. 8 zespołów wywalczyło bezpośredni awans do 1/8 finału, podczas gdy kolejnych 16 będzie musiało wystąpić w fazie play-off, w tym drugim gronie znalazła się Jagiellonia. W piątek 20 grudnia odbyło się losowanie par barażowych o 1/8 finału. Spotkania tej fazy zaplanowano na 13 i 20 lutego rok 2025. Wiadomo już, że Jagiellonia zagra w 1/16 finału z Baćką Topolą. Z serbskim zespołem w fazie ligowej mierzyła się już Legia, która wygrała 3-0. Zwycięzca dwumeczu w 1/16 finału w kolejnej rundzie trafi na Legię Warszawa lub belgijski Cercle Brugge. Pierwszy mecz Jagiellonia zagra 13 lutego na wyjeździe, natomiast rewanż zaplanowano na 20 lutego w Białymstoku. Wszystkie pary 1/16 finału: KA Gent, Real Betis, FC Kopenhaga, Heidenheim, Vikingur, Panathinaikos, Borac Banja Luka, Olimpija Lublana, Celje, Apoel Nikozja, Omonia Nikozja, Pafos, TSC Baćka Topola, Jagiellonia Białystok, Molde, Shamrock Rovers. Tak prezentuje się trofeum za wygraną w rozgrywkach. Spotkania 1/8 finału Ligi Konferencji zostaną rozegrane 6 i 13 marca. Cezary Polak, obrońca Jagiellonii, 16-17 meczów bez porażki. Gramy na trzech frontach, jest się z czego cieszyć. Marek z Louvois, KS Sport.